Na kompanii pobudka, pobudka, stać! Na kompanii pobudka, pobudka, stać!
Bardzo dobrze wspominam szkołę, szkołę policyjną. Raz, że, że człowiek po prostu no, kształtuje się jako, jako, jako ten przyszły funkcjonariusz, bezpośrednio już pracujący z ludźmi, a poza tym poznaje się wielu fajnych ludzi, z którymi ja osobiście mam kontakt do, do dzisiaj.
Jak się wyspaliście? Dobrze? Czy krótko? No tak to okej, ale krótko.
Baczność!
Rozkaz jedenaście przez jeden przez dwadzieścia pięć.
Kompania spocznij!
Dowódcy Kompanii Ośrodka Szkolenia Policji w Łodzi z siedzibą w Sieradzu z dnia czternastego pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego. Służby dyżurne drugiej kompanii w dniu czternastego pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego. Dyżur trzecie i szóste piętro, godzina piąta jedenasta, posterunkowy Michał Pukacz. Godzina jedenasta siedemnasta, posterunkowy Dawid Chruściński. Godzina siedemnasta dwudziesta trzecia, posterunkowy Julia Kobyłecka. Dyżur czwarte i piąte piętro, godzina piąta jedenasta, posterunkowy Piotr Stępień. Godzina jedenasta siedemnasta, posterunkowy Martyna Sadura. Godzina siedemnasta dwudziesta trzecia, posterunkowy Kacper Koczberski.
Służba!
Dyżur nocny wszystkie piętra, posterunkowy Dominik Szóstak.
Służba!
Całość, baczność. Na prawo, patrz.
Panie aspirancie, dowódca pierwszego plutonu, posterunkowy Libich, melduje ba- pluton na porannym apelu. Stan ewidencyjny czterdzieści osiem, stan faktyczny czterdzieści osiem.
Dziękuję. Czołem, policjanci! Czołem, panie aspirancie! Jeszcze raz! Czołem, policjanci! Czołem, panie aspirancie! Kompania, spocznij!
Szkolenie podstawowe kończyłam w Centrum Policji w Legionowie. Bardzo miło wspominam początki swojej służby. Było to, można powiedzieć, takie przedłużenie tych akademickich jeszcze lat, kiedy to wszyscy mniej więcej w jednym wieku szkoliliśmy się. Były różnego rodzaju zabawne sytuacje.
To był koniec lat dziewięćdziesiątych, chyba najlepsze czasy w moim życiu. Człowiek kończył etap beztroski i wcielił się w struktury służb mundurowych. Największym i najśmieszniejszym wówczas problemem było wyjście z, z jednostki, gdzie ograniczały nas po prostu przepisy, a na co dzień w życiu prywatnym tego nie miałem. Mam kontakt z ludźmi, których, z którymi się poznałem w różnych etapach swojej kariery, od począwszy od szkolenia podstawowego, skończywszy na szkoleniu oficerskim. Przypadek czasami decyduje w naszym życiu, gdzie finalnie skończymy swoje kierunki zawodowe. Przypadek był taki, że większość moich kolegów ze szkoły średniej poszło właśnie do pracy, do służby w służbach mundurowych w wojsku, bądź częściowo też policji. Nie odbiegałem od reszty, więc jestem nadal w służbie i służę i jestem bardzo z tego zadowolony i, i dumny.
Teraz zapoznam Was z harmonogramem zajęć dla kompanii pierwszej szkolenia zawodowego podstawowego oznaczonego symbolem S P jeden na dwadzieścia pięć. Także w dniu dzisiejszym od godziny siódmej pięćdziesiąt do ósmej trzydzieści pięć uroczyste rozpoczęcie kursu, które poprowadzę ja i starszy aspirant Michał Pluta, tak?
Od godziny ósmej czterdzieści do godziny dziewiątej dwadzieścia pięć prawa i obowiązki funkcjonariuszy policji. Odczytamy wszystkie te tutaj dokumenty. Od godziny dziewiątej trzydzieści do dziesiątej piętnaście zapoznanie się z regulaminem ośrodka na kartę zapoznania. Dostaniecie taki regulamin, jedna osoba podejdzie, e, takowy e, regulamin na głos e, przeczyta, żebyście dokładnie go zrozumieli. I następnie przyjdą inni koledzy, pan aspirant sztabowy Robert Łochowski od jedenastej piętnaście do dwunastej, e, zajęcia B H P, zajęć taktyki i techniki interwencji, żebyście mogli e, uczestniczyć w z-, zajęciach z wychowania fizycznego. Od dwunastej zero pięć do dwunastej pięćdziesiąt omówienie programu szkolenia zawodowego to z, z panem podinspektorem Piotrem Szumowskim, koordynatorem zespołu dowódczo-organizatorskiego. Od dwunastej pięćdziesiąt pięć do trzynastej czterdzieści etyka zawodowa policjanta, którą poprowadzi również pan podinspektor Piotr Szumowski. I o godzinie trzynastej czterdzieści pięć do czternastej trzydzieści szkolenie z B H P i przeciwpożarowe, które poprowadzę osobiście ja. W dniu dzisiejszym wszystkie zajęcia, drodzy Państwo, będą się odbywały w auli numer jeden. Tutaj. Dzisiaj nie macie. Dostaniecie dzi-, dzisiaj za jakiś czas ode mnie plan zajęć na cały tydzień, w których będziecie mieli w salach wykłady, tak? E, za chwileczkę przejdziemy do, e, może krótkiego przedstawienia się, każdy coś o sobie, e, powie. Następnie wybierzemy spośród Was dowódców plutonów, podzielimy Was na plutony, wybierzemy pisarzy kompanii oraz wybierzemy pomocnika kompanii. Dobrze, to może, e, od prawej po troszku każdy wstanie, powie jedno zdanie, dwa o sobie. Ile ma lat, skąd jest.
Posterunkowy Bartosz Piątek, mam dwadzieścia trzy lata, jestem, pochodzę z Bełchatowa. E, na ogół interesuję się motoryzacją, jestem też strażakiem ochotnikiem e, w swoim O S P e, i uczę się odnośnie pierwszej pomocy, kwalifikowanej pierwszej pomocy dla wszystkich.
Dobry. Posterunkowy Bartłomiej Słupski, e, mam dwadzieścia lat, pochodzę z, tutaj z Sieradza i interesuję się piłką nożną.
Moi drodzy, pan Lewandowski?
Jestem.
Jestem. Z wczorajszej rozmowy wynikało, że myślę, że będzie pan się nadawał na dowódcę. Damy radę?
Tak jest.
Pani Patrycja Gałka?
Jestem.
Jestem. Jakie pani miała wykształcenie?
Magistrat z kryminalistyki?
No właśnie, to mnie urzekło. Da pani radę?
Myślę, że tak.
Tak? W razie niepowodzeń jesteśmy, służymy pomocą. To zostanie pani dowódcą drugiego plutonu.
Tak jest.
I tak jak kolega, w późniejszych godzinach zgłosi się Pani do mnie do gabinetu, przeprowadzimy z Państwem indywidualną odprawę, zapoznamy z zakresem i obowiązkami dowódcy plutonu, tak?
Tak jest.
I dobrze, posiłki czy pisarz?
Dziękuję. Yy, pisarz.
Pisarka.
Tak.
Pani Paulina Strzelczyk? Jest pani. Pracowała pani, tak? W biurach, tak jak pani mówiła, obsługa komputera, takie rzeczy jest jak najbardziej, tak?
Ma pani dobre kwalifikacje do tego, aby yy, zostać pisarzem kompanii, więc postanowiliśmy wraz z szefem, że od dnia dzisiejszego będzie pani pisarzem. No i jeszcze jedno zostało nam stanowisko zastępcy pisarza. Jedna pani, która zostanie tutaj jeszcze zastępcą pisarza pod pani nieobecność.
Pani Natalia Szymajtys?
Czy wyraża pani chęć i zgodę na bycie?
No nigdy nie wiadomo, kogo dopadnie grypa, więc no musimy się zabezpieczyć.
Panie, panowie oficerowie! Panie inspektorze, aspirant Damian Ratajczyk melduje na rozpoczęciu uroczystym kursu zawodowego podstawowego kompanię pierwszą.
Kompania na moją komendę. Baczność! Spocznij! Proszę dać spocznij.
Spocznij!
Proszę siadać.
Usiądźmy.
Dzień dobry. Witam Państwa. Moje nazwisko Szumowski Piotr. Jestem wykładowcą w Ośrodku Szkolenia Policji w Łodzi z siedzibą w Sieradzu. I chciałbym w imieniu kierownika Ośrodka Szkolenia Policji w Łodzi z siedzibą w Sieradzu, pana inspektora Rafała Płóciennika, przywitać Państwa na terenie naszej jednostki szkoleniowej. Miło jest nam gościć pierwszy w tym roku rozpoczynający kurs szkolenie zawodowe podstawowe o symbolu S P jeden przez dwadzieścia pięć, którego Państwo jesteście uczestnikami. Cieszę się, że możemy Was gościć i że możemy rozpocząć dzisiaj to szkolenie. Ten cykl szkolenia podstawowego ma za zadanie przygotować Was do pełnienia służby na stanowisku, gdzie wymagane są kwalifikacje zawodowe podstawowe. Ten cel wynika z programu szkolenia zawodowego podstawowego i chciałbym, żeby ten cel, czyli ukończenie tego szkolenia podstawowego, Wam przyświecał przez cały czas Kiedy będziecie tutaj się kształcić, zdobywać nowe umiejętności, nabywać wiedzę, która jest niezbędna do prawidłowego wykonywania służby policjanta. Policjanta w szerokim tego słowa znaczeniu, ponieważ szkolenie, którego jesteście uczestnikami, przygotuje Was zarówno do pełnienia służby w ogniwie patrolowo-interwencyjnym, w komórkach organizacyjnych ruchu drogowego, ale także do pełnienia służby w pionie kryminalnym, czy też dochodzeniowo-śledczym.
Zawód policjanta jest na tyle szerokim zagadnieniem i my dotykamy tak różnych dziedzin życia naszego społeczeństwa, że można powiedzieć, że patrolujemy ulice, łapiemy złodziei i bandytów, rozpracowujemy grupy przestępcze, ratujemy ludzi, którzy zostali uprowadzeni, zabezpieczamy mecze, zabezpieczamy różnego rodzaju zdarzenia, chronimy społeczeństwo, żeby, żeby czuło się bezpiecznie. Mogę tak wymieniać w nieskończoność.
Ja już bym tego nie nazwała pracą, tylko pasją. A właściwie to też można powiedzieć, że żyję i pracuję z pasją, bo pasja jest psem patrolowo-tropiącym. Współpracujemy razem trzy lata. Codziennie jeździmy do pracy i wracamy razem, więc jakby to powiedzieć, spełnienie marzeń w moim przypadku, bo od, z psami jestem związana praktycznie od dziecka. Moim celem było, jak wstępowałam do policji, właściwie to od dziecka o tym myślałam, że tak powiem, PESEL już podpowiadał mi, że trzeba, bo oczywiście to nie jest moja pierwsza praca. I co? Udało się. I po ośmiu latach, pracując jako wcześniej funkcjonariusz Wydziału Ruchu Drogowego, później jako dzielnicowa, udało mi się po ośmiu latach zostać przewodnikiem psa służbowego.
Proszę Państwa, ponieważ jesteście funkcjonariuszami policji, policjantami i policjantkami, złożyliście ślubowanie. W związku z powyższym to nakłada na Was też obowiązki. Obowiązki między innymi przestrzegania regulaminu wewnętrznego porządku Ośrodka Szkolenia Policji w Łodzi z siedzibą w Sieradzu. Jestem oprócz tego, że wykładowcą, koordynatorem zespołu dowódczo-organizatorskiego i zespół, którego jestem koordynatorem, dba o to, aby na terenie naszej jednostki szkolnej przestrzegany był ten regulamin, o którym wspomniałem, przestrzegana była dyscyplina służbowa Między innymi przepisy mundurowe i zasady zachowania, które wynikają z tego, że jesteście właśnie funkcjonariuszami policji. Ja rozumiem, zaczynacie swoją przygodę, jeśli można to tak określić, z policją i jeszcze nie wszystko dla Was może być jasne, może pojawiać się wiele pytań i wątpliwości, ale ja, tutaj koledzy, kadra Ośrodka Szkolenia Policji w Łodzi z siedzibą w Sieradzu służy Wam pomocą w tym, żeby rozwiewać wszelkie Wasze wątpliwości.
Słuchacze, którzy rozpoczynają szkolenie zawodowe, są zaskoczeni ilością tutaj nauki w ośrodku. Naprawdę tego materiału jest bardzo dużo. Bardzo dużo jednostek szkoleniowych mają do przejścia, mają przed sobą i naprawdę są zdziwieni tym ilością tej nauki, jaką tutaj muszą przyswoić, aby zakończyć to szkolenie.
Przeliczamy to szkolenie na dni szkoleniowe, tak? Czyli sto czterdzieści cztery dni przed nami nauki, wytężonej nauki, tak? Słuchajcie, naprawdę trzeba się do tego przyłożyć, tak? Trzeba przyłożyć się do nauki, trzeba opanowywać po kolei poszczególne jednostki szkoleniowe i e, jeżeli ktoś z Was wyobraża sobie to, że przyszedł tutaj i jakoś to będzie, to nie, słuchajcie, naprawdę musicie się przyłożyć do nauki. To jest bardzo ważne, bo policjant dobrze wyszkolony, dobrze wykształcony nie będzie miał problemu później z dalszą służbą na, na ulicy, tak, tak zwanej. Więc proszę Was, przyłóżcie się do tego, żeby tą wiedzę, którą tutaj nasi wykładowcy będą chcieli Wam przekazać, będą przekazywali, żeby jak najwięcej z tego skorzystać, tak? Oni są tutaj dla Was i jeżeli czegoś nie wiecie, to pytajcie, tak? Myślę, że to wszystko z mojej strony. Jeżeli chodzi o opiekunów plutonów, później będziecie mieli przydzielonych tak zwanych opiekunów, to są wasi, e, można by powiedzieć, e, nauczyciele policyjni, którzy będą z wami, wasz pluton poszczególny, e, będą się nim opiekowali. E, wszelkie sprawy dydaktyczne będziecie przede wszystkim z nimi załatwiali, a później jeżeli coś będzie trzeba, coś więcej, to, to będzie to omawiane na zespole pedagogicznym, tak? Ale o tym się dowiecie już po spotkaniu z opiekunem dydaktycznym. Także z mojej strony to wszystko. Życzę sukcesu i życzę tego, żebyśmy się spotkali na zakończeniu w takim samym składzie, w jakim rozpoczynamy ten kurs, tak? W takim samym składzie, żeby wszyscy zakończyli to z wynikiem pozytywnym i później życzę dalszych sukcesów w służbie. Dziękuję bardzo.
Panie, panowie oficerowie!